Silnik Twojego samochodu spala olej? Nie przejmuj się. To dość powszechne zjawisko, nawet w stosunkowo młodych samochodach o niedużym przebiegu. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że rowki na pierścienie tłokowe są bardzo często zanagarowane. W konsekwencji spalania oleju można uszkodzić katalizator czy filtr cząstek stałych. Nie wspomnę już o tym, że spalanie oleju powoduje, że gazy spalinowe są bardzo toksyczne. Czy można coś z tym zrobić w bardzo łatwy sposób? Oczywiście, że tak. Bardzo często wypłukanie układu olejowego spowoduje, że usuniemy ten nagar, o którym wspomniałem, z rowków na pierścienie tłokowe i dzięki temu to spalanie oleju będzie mniejsze. Czy jest to trudna operacja? W zasadzie nie. Wystarczy, że udasz się do jednego z warsztatów z sieci LiquiMoly Proline Service, a tam odpowiednio wyszkoleni fachowcy wypłuczą układ olejowy w Twoim silniku.